Czy o okresie właśnie nacjonalizacji i o tym, co się...
Nikt się tym nie interesował.
No ale teraz pan już dużo wie na ten temat i o tym fakcie, tak.
Teraz wiem i teraz staramy się o odzyskanie, bo było w pewnym momencie powiedziane tak, że powstała spółka akcyjna i tam akcjonariusze zaakceptowali, nie, w czasie wojny, w 1942 roku.
Przed wojną.
Ona pracowała, 100 pracowników było w czasie wojny i była spółka akcyjna, robili skóry takie bardzo pospolite na drewniaki, znaczy na góry opaski. I było tak postanowione, że do naszego pełnoletności my nie, matka nasza, która nas była przedstawicielką naszą, reprezentowała w tej spółce, powiedziała, że ona za to odpowiadać nie może, bo tu była męża sprawa, dzieci są niepełnoletnie i dopóki nie będą pełnoletnie, nie może się określić, czy chcą w spółce być, czy nie. I taki jest zapis w powstaniu tej spółki, że my po uzyskaniu pełnoletności możemy się wypowiedzieć, czy tak, czy nie. No i dzięki temu mamy w tej chwili możliwość starać się o odszkodowanie jakieś, bo nie byliśmy spółką akcyjną, tylko byliśmy prywatnymi ludźmi, niepełnoletnimi wtedy. No i takie działania są podjęte. Jest pani mecenas, która nas reprezentuje i staramy się jakieś odzyskanie. Pan obiecywał, że 30 tysięcy złotych byli właściciele mogą otrzymać. W pewnym momencie, jak dojrzałem do tematu, to zgłosiłem w dzielnicowej Radzie Wola, że to jest nasza własność, że pretensje do tego i nie zgadzamy się na sprzedanie, zniszczenie, coś takiego. Bez odpowiedzi zostało i w pewnym momencie kuzynka tam przyjeżdżając powiedziała, że sobie tam rozwalają wszystko i budują osiedle. No i
I to były jakie lata?
To ze 2 lata temu, 3.
nie, to osiedle już w 2000 roku.
To osiedle? No?
No, czyli już po tej naszej rewolucji,
Tak, tak.
Jest, tak.
kiedy zgodnie z przepisami w momencie wystąpienia z roszczeniami państwo nie powinno nic zmieniać na terenie nieruchomości.
I to jest data i tytuł i daty. Protokół zdawczy odbiorcy z przejęcia na własność państwową przedsiębiorstwa Fabryka Skór G.
Na własność, tak.
Weigle Warszawa Piaskowa 4.
Czy pan sobie wyobraża, że pani mecenas, jak prowadzi to chyba z 10 lat już tą naszą sprawę, powiedziała, że któreś z ministerstw zażądało od nas, od naszej trójki, zaświadczenie, że jesteśmy obywatelami polskimi. Musieliśmy do archiwum akt dawnych, tam obok tego archiwum tam podanie złożyć, prawda, załączniki, że jesteśmy Polakami.
Że są Polakami. To był wymóg.
Ale tam obok znajduje się Urząd Wojewódzki do Spraw Cudzoziemców.
No właśnie.
No tak.
I tam musieliście Państwo takie oświadczenie składać?
I tam musieliśmy starać się o to, znaczy musiałem metrykę urodzenia i to wszystko załączyć.
To nie wystarczy, że się ma dowód.
I to który to był rok?
Chyba jakieś 8 lat temu.
W każdym razie kazali im udowodnić, że są Polakami. Ludziom
Ja
No to
przynosili dowody,
nawet
ABW to jest, bo...
paszporty wydane przez...
w związku z toczącym się w Ministerstwie Gospodarki postępowaniem dotyczącym unieważnienia decyzji z 1938 roku o przejęciu przez Skarb Państwa, no, uprzejmie proszę o wydanie poświadczenia posiadania obywatelstwa polskiego dla mnie i mojego brata.
W 2004.
Tak.
Mazowiecki Urząd Wojewódzki Wydział Spraw Obywatelskich i Migracji,
To jest migracji, tak.
No, ale w 2004 dla
tak, tak, ulica Długa.
Czwartym, tak.
mnie to był szok.
Czyli teraz.
Dla całej rodziny był to szok, że nagle oni mają udowodnić, że są Polakami.
No i